Cześć, witajcie, ja jestem Franek. No i dziś, jak widzicie, jesteśmy, jesteśmy nie w Brawl Starsie, ale dziś sobie będziemy oglądali Brawl Talka. Ja jeszcze go nie oglądałem, ale będzie musiał być bez dźwięku. No bo po prostu, o Jezus, bo by mi się po prostu, no filmik, filmik jakby nie byłoby mnie słychać, o dobra, nie byłoby mnie słychać po prostu, ale okej, będzie bez dźwięku. Tak jak mówiłem, go nie oglądałem. Tro- w sensie, no tutaj sobie puściłem, bo nie zdążyłem nagrywania włączyć, ale zaraz będzie. Tutaj jakieś skiny, chyba dziesięć, dziesięć skinów, jakieś, no coś tam słyszałem, że ym, na pewno będą dwie postacie. O, to jest pierwsza. Y, Belle. Ona się nazywa chyba Belle. Wybaczcie, jak coś przekręcę, ale ja się zbytnio jeszcze y, tak y, gada, w sensie no, ym, no jak nie ma dźwięku, to mi się ciężej trochę, y, w sensie no, ciężej mi się mówi do was, ym, ale dobra, ona atakuje, no po prostu Ultimate Attack chyba daje więcej, że okej. To jest do niej skin, ale ulti, co, Ultimate Attack chyba po prostu więcej zadaje, tak mi się wydaje. Wiem, że będą dwie postaci na pewno. Ok, tutaj skin do Amberki, do Edgara jeszcze. Ok, do ośmiu bita. To będzie chyba za Ligę Mocy, tak mi się wydaje. Do Bea podobno do, dodadzą trzy skiny. Właśnie te kotki. Ok, do Sandy. Do Surge'a to mi się akurat te skiny podobają. O, właśnie. I ten skin też jest dosyć fajny, bo Bea raczej no taka ym, zawsze się uśmiecha, a teraz taki y, bardziej czarna. Tutaj jeszcze y, możecie się zgłosić do konkursów, ale to już mniejsza. Okej. I tak, to będzie nowy tryb. No, ym, on się nie wiem dokładnie jak będzie nazywał, ym, ale no, no po prostu nie mogę z dźwiękiem, bo byście mnie nie słyszeli jak w pierwszym odcinku. Ym, Okej, no, czyli nowy tryb, kilka skinów, dwóch zadymiarzy. Okej, i to jest ten drugi y, zadymiarz. On strzela tak po prostu, to są takie, on strzela tak jakby minami, że wybuchają.
Ym, a jego, co robi jego Ultimate Attack? Ym, Okej, czyli po prostu jak trafi w jakiegoś ym, zadymiarza czy w ścianę, to po prostu ym, bomba wybucha. Aha, ale co to będzie chyba trochę kozackie, no bo to się roz, tak jakby rozpryskuje na wszystkie strony. Okej, czyli dobra, kilka animowanych emotek nowych będzie. E, a to, czekajcie, co to? Okej, złote skiny. O, i właśnie, będzie można zrobić duo, to będzie fajne, w sensie w Makerze będzie można duo. Yy, czekajcie, to się nagrywa, okej. I co dalej? Okej. Tutaj coś pokazują. Dobra. Yy, no i... Aha, dobra. No to, ym, dobra, no to dowiedzieliśmy się ym, kilka rzeczy, poczekajcie. Yy, dobra, dowiedzieliśmy się kilka rzeczy. Będą dodane dziesięć skinów, trzy do B, to akurat fajnie, bo B ma na razie dwa skiny plus taki ten jej podstawowy skin. Yy, no i tak. Yy, będą też dwóch zadymiarzy, będzie można zrobić duo w Makerze. O, w ogóle mój kolega gra, ale w sumie możemy go zaprosić, tak raczej gierek nie będziemy grać. Ale nie wiem, czyli no fajnie, ogólnie to fajna, taki krótki update'ik, a w sensie no krótki Brawl Talk, a jednak trochę rzeczy, właśnie te dwóch zadymiarzy, dziesięć skinów, nowy tryb, akurat najbardziej się chyba cieszę, o, najbardziej z zadymiarzy, a tak to chyba z nowego trybu. Też będzie można duo zrobić na Makerze, okej, więc bardzo fajnie. Ym, w sumie to dobra, jedną giereczkę sobie zagrajmy, skoro już weszłem na tego Brawla, to sobie zagrajmy na niej i w sumie zagrajmy na mapie od widza jakiegoś, w sensie nie wiem, czy on mnie ogląda, ale ym, no po prostu gra w Brawl Stars, o. Ym, stworzył mapkę i akurat mu musi, okej. O Jezus, miałem jakiegoś laga. Dobra, tu jest Barley. Nie chcę, żeby też za długo... Wiem, że dzisiaj ym, specjalnie w sensie wrzuciłem dwa filmiki, bo ten pierwszy to był mega, mega krótki. Y, dobra, tego Barleya widać. Ale czekajcie, coś mam lagi. Nie wiem czemu, ale dobra. Ym, ogólnie taka mapka, że tu jest dużo, no właśnie, tych trampolin. Ale dobra.
Mm, Spróbuję to szybko przejść. Okej. Dobra, no to tędy. Tylko dobra. Ym, tam skoczył El Primo i tam jest też Bull. Aha, dobra, no świetnie. <laughs> Dobra, takie trollowa mapa trochę. Dobra, ym, to ja się w sumie tam wystrzelę. O nie. Dobra, trudno. Nie dodaję, więc fajnie. On, dobra. Ym, no to to by było na tyle, więc dziękuję za uwagę. Oglądnijcie jak, no w sensie może mniejszy filmik. No i no, pa pa.